Chciałam wszystkim przedstawić moją zajawkę, to jest blog Matka Śledzi. Chciałam na tym blogu wyśledzić fajne miejsca na mapie Białegostoku, gdzie można spędzić super czas z dziećmi, a także przeliczyć pracę lokalnych rękodzielników i przedsiębiorców, którzy produkują artykuły dla dzieci. To są moje główne trzy powody, dla których właśnie stworzyłam tego bloga, czyli moje trzej synowie, Stefan, Filip i Bartłomiej. I robię to dlatego, żeby spędzić z nimi czas, bo będziemy te śledzenie robić razem. A także lubię to i cieszę się, że właściwie to znalazłam. Odkryłam właściwie tego bloga. Na początku założyłam grupę na Facebooku, która się nazywa Białostockie Wsparcie Rodzicielskie. Miała ona w 2014 tylko mnie jako członka i później jak ona wzrosła sobie, teraz ma ponad 9000. No nie wiem, czy to jest mało, czy dużo. Natomiast wszystko tak jakby zaczęło się od takiej potrzeby we mnie i w innych mamach, żeby stworzyć takie miejsce, gdzie można się poradzić innych osób. Głównym problemem na tej grupie było to, że było brak takiej systemu jakiegoś, tak? Brak takich kategorii, jakieś posty się pojawiały, później znikały i te wszystkie informacje, które gromadziliśmy, jakoś ciężko było w ogóle usystematyzować. Więc wpadłam na pomysł, żeby z takiej grupy na Facebooku stworzyć bloga, gdzie uporządkuję właśnie wszystkie te informacje w kategoriach. Chciałam też wszystkie te miejsca sprawdzić osobiście. I oczywiście zostałem ten sam target, czyli grupa docelowa zostaje mi taka sama, czyli te osoby z grupy przychodzą jakby jako obserwatorzy na blogu. Skąd nazwa? Matka śledzi, już wiecie, jestem mamą trzech synów. No i chciałam ich właśnie w tym śledzeniu wykorzystać. Taka pierwsza praca, czyli oni będą moimi takimi ekspertami, którzy pomogą mi ocenić, czy dane miejsca są rzeczywiście warte zachodu, że tak powiem. Skąd ten śledź? Śledź jest stąd, że ja jestem rodowitą białostoczanką i na pewno może mniej lub bardziej świadomie śledzikuję, a śledzenie, czyli też szukanie, tak? Czyli w tej nazwie jakoś zawieram takie no, trzy pochodne i to tak można różnie tłumaczyć. Matka śledzi właśnie. I chciałabym, żeby Podlaskie nie kojarzyło się nam tylko z żubrami, tylko żeby właśnie rodziły się też inne skojarzenia. Chciałabym, żeby rodziny w województwie podlaskim wiedziały, że województwo proponuje wiele wspaniałych miejsc, gdzie można spędzić aktywnie czas z rodziną. I jestem dumna, że właśnie coraz więcej miejsc w ogóle w województwie powstaje, takich prorodzinnych. O, super. Właśnie tu jest parę wymienionych miejsc, które ja poznałam. Nie wiem, czy wszyscy też znają, wiedzą, że jest Kraina Krasnoludków w województwie, Park Dinozaurów, czy Poczopek, a także jest Park Mórz i Oceanów nawet w województwie.
Dla mnie to było zaskoczenie, bo ja na przykład nie znałam tych miejsc, niektóre nawet dopiero poznałam, mając trzecie dziecko, więc mi się wydaje, że jeśli taką wiedzę zgromadzimy, to łatwiej dla rodziców będzie po prostu od razu wiedzieć więcej, nie? Chciałabym, żeby ten blog był podzielony na jakieś kategorie. Jedną z takich kategorii jest oczywiście kawiarnie, restauracje, czyli czemu taka kategoria? Dla mnie jako mamy ważne jest, że jeśli idę z dzieckiem do restauracji, żeby tam był ten kącik zabaw, tak? Żeby było tam menu przygotowane dla dzieci. Jeśli tego nie wiem, tak jakby to jest utrudnione. Kolejna kategoria to są sklepy i księgarnie. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że Tania Książka ma swoją siedzibę w Białymstoku, gdzie można odebrać te książki, nie trzeba koniecznie wysyłać, tak? Dziupla, wspaniałe dziecięce zabawki w bardzo dobrej jakości, czy Trzy Kropki, księgarnia, która naprawdę w swoich zbiorach ma niesamowite perełki, jeśli chodzi o książki. Zajęcia dodatkowe. Ja też nie wiedziałam, że w ogóle można dzieci zabrać na coś innego niż kulki, tak? A można, bo są wspaniałe propozycje w Białymstoku. Są to na przykład ogólnorozwojowe zajęcia, czy też zajęcia właśnie jakieś kreatywne. Wspaniałe warsztaty kulinarne, muzyczne, plastyczne. Białostocka Akademia Rodziny też proponuje bardzo dużo rzeczy. I tak samo urodziny, organizacja urodzin, więc lokal, tak? Można w różnych miejscach zrobić urodziny, nie tylko w domu. Cukiernice robią wspaniałe torty, tak? Nie kupujmy w tych jakichś sklepach takich, tak? Bo dużo ludzi robi piękne rzeczy, tak samo akcesoria. Zastanówmy się, nie musimy koniecznie kupować w sklepie internetowym, ale możemy wesprzeć właśnie tutaj lokalnych ludzi, którzy mają właśnie swoje przedsiębiorstwa. Tak samo moje ulubione tutaj kategoria, czyli rękodzieło. Dużo ludzi robi piękne rzeczy. Tak samo tutaj są akurat takie zagłówki pod drzwi, żeby nie wiały, tak? Więc no, lokalny patriotyzm, tak podsumowując. Ja myślę, że jestem takim lokalnym patriotą, która chce wspierać tych rękodzielników i przedsiębiorców z województwa i pokazać ich pracę i ich pasję. Jeśli chodzi o bloga, to wszystko właściwie zaczynam od zera. To był mój taki pomysł i chciałam go jakoś tak ułożyć. Nigdy nie wiedziałam, co to jest domena, hosting, ale jakoś to ogarnęłam. Na WordPressie założyłam bloga. Fotografią się tak trochę interesuję, mówią, że jakoś tam mam oko do robienia reportaży, a resztę jakoś tam ogarniam. Myślę, że jak jeszcze się podszkolę, to wyjdzie z tego całkiem fajna sprawa. No i szukam dobrych ludzi, bo wiem, że ten projekt jest wartościowy i myślę, że razem jakoś sprawimy, że ten pomysł wypali.
No i myślę, że dobre inicjatywy trzeba wspierać, więc mam nadzieję, że ktoś mnie tutaj w tym wszystkim wesprze. Jakie korzyści może przynieść blog? Więc myślę, że ciężko często takim lokalnym firmom ciężko jest się przebić. I myślę, że blog pomoże mi wypromować tych wszystkich przedsiębiorców, przedstawić ich zainteresowania, ale także docenić ich pracę i pasję, którą przekazują właśnie w swoich produktach. No i perspektywa. Oczywiście ja nie zakończyłam jeszcze <laughs> dzieci, mam planuję jeszcze córki, więc nie wypadnę z rynku przez najbliższy czas. No i oczywiście dzieci rosną, czyli jeśli teraz na dzień dzisiejszy szachy mnie nie interesują, bo moje dzieci są jeszcze za małe, to mam nadzieję, że za parę lat na takie zajęcia się wybierzemy, tak? No i reszta świata i Polski. Myślę, że gdyby w każdym mieście w Polsce był taki blog, to ja wybierając się do Warszawy, chętnie na takiego bloga bym weszła, tak? Sprawdzić, gdzie ja z tymi dziećmi rzeczywiście mogę iść, żeby dobrze spędzić czas, żeby rzeczywiście ten kącik dla dzieci był, więc zaczynam coś fajnego, myślę. Dzięki.